Witam serdecznie, moim gościem Dominik Woda, K S Podegrodzie.
Witam serdecznie.
Dominik, przegrywacie dzisiaj osiem jeden z Gold Teamem, ale mieliście też swoje sytuacje, ale też swoje problemy. Zacznijmy od sytuacji, czemu nie są wszystkie wykorzystane. Z taką drużyną trzeba tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent strzałów tych możliwych do strzelenia trafić do bramki.
Wiem, wiem, mieliśmy bardzo dużo sytuacji, musimy popracować nad wykończeniem. Yy, Co mogę powiedzieć, no nie siadało dzisiaj w ogóle, nie mogliśmy się w ogóle spiąć, żeby strzelić bramkę. A w obronie dobrze wyglądało w pierwszej połowie.
Dobrze to w miarę wyglądało. Jeżeli chodzi o ten drugi aspekt, który ruszyłem, czyli obecność, gdzie obecność więcej osób w waszym zespole?
No właśnie nie wiem, praca, jakieś wakacje zaczynają się, nie przyjeżdżają, no ale walczyliśmy, nie?
No i to jest klucz tego wywiadu, właśnie walczyliście.
Podstawowi zawodnicy byli.
Dokładnie od kilku tygodni pokazujecie, że jesteście drużyną, która nie będzie tylko dostarczała punktów, ale też trzeba troszkę popracować, żeby te punkty zdobyć. Zgodzisz się z tym?
Tak, tak, no chcemy powalczyć, chcemy zająć jak najlepsze miejsce, na razie ciężko idzie, ale jesteśmy na bardzo głębokiej wodzie, no bo zebraliśmy drużynę na trzecią ligę, potoczyła się ekstraklasa, no ale walczymy, nie poddajemy się i gramy do końca.
Macie jakiś pomysł na dalsze tygodnie tej rywalizacji?
No wyjść jak, najlep- jak najlepszym nastawieniem, żeby wygrać jakiś mecz w końcu. No i zrobimy przerwę, ściągamy nowych zawodników i będzie lepsza runda rewanżowa, tak?
Gdybyś miał teraz możliwość, okazję powtórzyć ten mecz po czterdziestu minutach, wiecie, jakie błędy popełniliście, to co byś zrobił w tej powtórzonej szansie?
Poszedł na trening strzelecki.
No i dokładnie. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję serdecznie.